Późny wieczór. Tor próbny na Żeraniu. Syrena rusza po rekord. 3 noce i 2 dni pędził wóz po torze żerańskim. 5000 kilometrów. Prowadzili go na zmianę młodzi kierowcy Andrzej Zieliński i Marek Wachowski. Silnik wyprodukowany w Bielsku doskonały, ale o prądnicach ze Świdnicy lepiej nie mówić, zużyto ich aż 7. Ustanowiono 19 rekordów Polski. Średnia szybkość 77 km na godzinę. Do tych sukcesów wystarczył samochód i niezawodny jak zwykle talent naszych fachowców. A jednak Syrena wytrzymała. Prawie 5000 kilometrów z Moskwy przez Warszawę i Berlin do Pragi. To trasa rajdu pokoju i przyjaźni. Ciężki egzamin wozu i kierowcy. Większość załóg to ekipy fabryczne. Ostatnie kilometry przed Warszawą. Obowiązkowa przeciętna szybkość etapu 63 na godzinę. Załoga polskiej Syreny Zatoń i Trojanowski melduje się na punkcie kontrolnym. Próba rozruchu silnika i zwrotności natychmiast po ukończeniu etapu. Żadnych poprawek i przeglądów. Syreny wypadły w rajdzie nieźle, ale żerańskie Warszawy sypały się. Prądnice trzeba było zbierać po szosie. Załoga trójki uzyskała drugi z kolei czas na próbie. Zawodnicy NRD Kessler i Neumann na Wartburgu. Niepozorna maszyna spisała się doskonale, może dlatego, że fabryka nie żałowała wyposażenia i porządnej roboty. Już od 5 lat krajową namiastką rajdu Monte Carlo jest impreza samochodowa o wdzięcznej nazwie Rally Monte Calvaria. Próba sprawności. No dobrze, a jak pan wjeżdża na kanał w warsztacie? Wszystkich zawodników ożywiał najczystszy duch sportowy. Jeszcze raz sprawdziło się znane spostrzeżenie, że w Polsce mamy wszystkie marki świata po jednym egzemplarzu z każdej. Oj, tylko nie na drzewo! Bywa i tak. Byle nie po oczach, bo oczy Volkswagena drogo, oj drogo kosztują. Na siłę i na maksymalne obroty nikt tu jeszcze nie wygrał. Najwyżej ceniono dowody pełnego opanowania wozu. A ponieważ to wszystko na własny koszt, z tym większym utęsknieniem wyglądano napisu meta.
Tego jeszcze nie było. Rajd o puchar dyrektora PGR-u. Na starcie 13 samochodów z PGR-u Nowe Miasto i przybyłych gościnnie z innych rejonów kraju. Nic to, że impreza na skalę powiatu. Emocje sportowe wcale nie mniejsze niż w rajdzie Monte Carlo. Ach, ten rajdowy styl! Jakże lubimy go uprawiać najchętniej na wiejskich, ciasnych drogach.